Dzień dobry, witajcie w nowym vlogasku. W nowym dniu, w nowym vlogasku. Jak widzieliście, cały urlop, dosłownie cały urlop od, od samej niedzieli już do dziś mamy piąteczek. Taka pogoda. Deszcze, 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 jeszcze raz deszcze. Ja wróciłam przed chwilką, dosłownie pół godziny temu do domu, bo byłam na chwilkę na spotkaniu, na kawie z moim y, teściem. <laughs> No jeszcze nie teściem, nie? Ale wiecie, jak to się mówi, nie? Teściu. Z tatą od Gregora. Musiałam mu podać moją kartę, bo jutro on mi załatwi, w sumie nam załatwi y, jedną rzecz na przyszły tydzień, bo ja chciałam sobie zrobić, słuchajcie, badania, takie wiecie, profilaktyczne, nie? Oddanie krwi i witamin um, i na tarczycę i tak dalej, bo już dwa lata nie byłam i chciałam sobie właśnie zrobić takie kontrolne. No i wczoraj tam byliśmy i mówię, dobra, to zostawię kartę moją, tą wiecie, ubezpieczeniową we Francji tacie, a Gregor mówi, nie, no dobra, to ja tam jeszcze mogę podrzucić jakby coś. A się okazało, że tata idzie jutro do lekarza rano już, a Gregor dzisiaj jest do dwudziestej drugiej w pracy i ten, i, <laughs> i mówię, to tak trochę lipa. I mi rano zadzwonił, czy bym podjechała pod piekarnię i on też przyjedzie i mu poda tą kartę. No jak przyjechał, to żeśmy poszli jeszcze sobie do piekarni na kawę i godzinkę żeśmy tam spędzili, wypijąc kawkę i gadając sobie troszeczkę o życiu. No i jutro pojedzie i mi załatwi też właśnie ten, wiecie, żeby po prostu mieli moją kartę, nie, w systemie. Eee, ten termin właśnie na przyszły tydzień, żebyśmy sobie skoczyli i zrobili te badania. No, tak wstępnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ogólnie chyba powinno być wszystko dobrze, ale wiecie, tak kontrolnie po prostu, jak to się mówi, profilaktycznie trzeba się przebadać, nie? Jeszcze muszę też zrobić termin do ginekologa. E, chyba lipiec, sierpień zrobię. E, to będę miała w tym roku wszystko odhaczone, słuchajcie, bo powiem wam szczerze, że tak jak się stało, moje rozstanie było i później było e, przeprowadzka i te, powiem, te dwa lata, no, że tak powiem, nie byłam na żadnych badaniach, nie? I teraz stwierdzam, dobra, czas znów iść. Ogólnie jak ostatnio byłam, to było wszystko super e, w każdej sferze, ale jednak minęły te dwa lata i czy tam dwa i pół roku. No i muszę iść, bo zaniedbałam. Powinnam co roku chodzić, a moja ginekolożka to mnie chyba za łeb chwyci, bo ona zawsze mówi minimum raz w roku, to jest minimum. Nawet najlepiej te co pół. Ja mówię, ja, patrz jak lotom tutaj co pół roku.
No, także muszę iść i to sobie wszystko porobić. Ale ginekolog pójdę w lipiec, sierpień, a teraz zrobię te badania właśnie podstawowe, profilaktyczne, witaminy krwi, yy, tarczyca i tak dalej. Dobra, nieważne zresztą. No tak czy siak wróciłam do domu i co ja taka rozmazana? Robię sobie obiadek, słuchajcie, ziemniaczki sobie wstawiłam yy, i zieloną fasolkę. Dzisiaj będę miała rybkę, zieloną fasolkę i ziemniaczki na obiad. Mamy godzinę piętnastą, więc sobie koło szesnastej zjem. No, tak czy siak, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj taką pogodę, jak widzieliście z rana. Leje, leje, leje. I jak właśnie wyszliśmy z piekarni z tatą, to tak patrzę i mówię, no zajebiście, znowu leje. A miałam zaparkowane, kurde, tam pod tureckim sklepem, bo nie było nigdzie parkingów pod piekarnią, wszystko było zapełnione. Koło poczty z przodu to trochę za daleko, a z koło tureckiego sklepu nawet mówię, dobra, to już się przejdę te parę metrów tam, nie? Ja wiem, z pięćset metrów może. No i lało, <laughs> no i zmokło mi włosy, a dzisiaj je rano sobie umyłam. Jak zrobiłam kitola, tak mi się odgnioty porobiły. Zawsze to samo. No, także dziewczęta, co? Dzisiaj ogólnie mam luzik właśnie i sobie posprzątałam, pozmywałam, teraz wstawiłam sobie obiadek. Później pójdę wysuszy te suche pranko poskładać, które mam, bo robiłam prań tyle w tym tygodniu, że nie mam już nic do prania, jestem na zero. No i podkurzam, pozmywam sobie potem po obiedzie i sobie będę odpoczywać i może sobie tylko pomaluję pazury, jak mi się zanudzi. A tak to luzik. Nigdzie nie wyjeżdżam, nie wychodzę, bo leję, także nie mam powodów, a poza tym zakupy są porobione. Wszystko porobione, wszystko pokupowane, także nie jadę nigdzie, bo mamy wszystkiego pełno, yy, także nic nie muszę załatwiać, to i dobrze, że w ten deszcz nie muszę nigdzie jeździć i latać, nie? Jutro jest sobota, w niedzielę jest niedziela. W <laughs> niedzielę jest niedziela i prawdopodobnie idziemy na mecz, bo wczoraj jak przegrali ten mecz, słuchajcie, bo przegrali ten mecz. Oglądaliśmy mecz, to wam nagrywałam jeszcze i przegraliśmy. I to jeszcze jak, w ogóle na początku było ej cztery zero, nie? To myślałam, że mi szlak trafi. A później było na końcu pięć cztery. Wyobrażacie sobie, jaki mecz musiał być, żeby w ostatnich tam dwudziestu minutach tyle goli dobić, to jest szok. Oczywiście dla Hiszpanii. Hiszpania wygrała, no. Francja y, przedupiła. Ale i tak dobrze grali, bo na końcu naprawdę nadrobili dużo. Gdyby jeszcze tak piętnaście minut dać, to by był remis, moim zdaniem. No ale czas się skończył. No i Gregor mówi, to co, jedziemy na żywca oglądać do Stuttgartu, jak grają z Niemcami? Ja mówię, Boże, chłopie, ty mnie wykończysz z tymi meczami. Ale ja powiem wam, że polubiłam. Nawet nie, nie robi mi to żadnej różnicy. Nawet jak ktoś gra właśnie, e, wiecie, ktoś, kogo, za kim się jest, czyli albo Polska, nie, albo Francja, to, to nawet chętnie oglądam te mecze. No mówię, dobra, no to jak chcesz, to możemy jechać. No i mi dzisiaj dzwonił w pracy.
No to zamówiłem bilety, bo wczoraj mówię, no weź se to przemyśl, może nie, nie, może w domu obejrzymy i ten, bo wiecie, sobie myślę zaś na ten stadion, nie? I zaś te obczepywania, oni tam kontrolują, wiecie, spodnie, bluzki, torebki i te stadiony <laughs> przepełnione, a tam jest stadion na sześćdziesiąt tysięcy osób, to jest dupny stadion. E, ale jednak kupił, no dobra, mówię, pal licho tam. Pojedzie się. Na szczęście o piętnastej, więc nie będziemy długo, to wrócimy koło, nie wiem, osiemnasta, dziewiętnasta, także jeszcze jest ok. Dobra, idę, słuchajcie, do kuchni, bo mi się tam gotuje i mi się paruje wszystko. Otwieram okno e, i potem pokażę wam mój obiaduś.
Weil da gibt es auch immer wieder Fragen.
Kochani, przychodzę do was, żebym się pochwalić moim obiadkiem. O, ma. E, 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 ziemniaczek, moja fasolka zielona, na którą już uh, polowałam bardzo długo. I rybka. Mam dzisiaj taką ochotę na rybę. Już od tygodnia o tej rybie myślałam, nie? I kupiłam sobie, ale mówiłam wam, tata Gregora mi <laughs> zrobił rybę i po prostu <laughs> nie mogę się, że tak powiem, doczekać. Mm. Także taki mam obiadek. I tak jak wam mówiłam, szesnasta godzina będę jeść. No i tak sobie zrobiłam. Jeszcze rozmawiałam z mamą przez telefon. Czekajcie sobie, posolę moją fasolkę. Rozmawiałam jeszcze z mamą przez telefon. I akurat mi się gotowały ziemniaczki i ta fasolka. I tak fajnie mi wszystko doszło, że teraz sobie mogę zjeść. No, także super. Jak macie ochotę na taki wiosenny, wiosenny obiadek, to was zachęcam. Co ja jeszcze bardzo lubię, zwyczajnie, słuchajcie, jajko i kalafior. I ziemniaczek. Mm, bardzo lubię. Albo fasolka, jajko, ziemniaczek. Albo kalafior, fasolka, ziemniak. Wiecie, więcej takich warzyw właśnie wiosennych. Albo kapustka młoda. Mm, też jest super. Także, kochani, ja sobie zajadam. Wam również życzę smacznego, jeżeli jecie obiadek. Albo kolacyjkę, albo śniadanko. Eee, I sobie zróbcie taki fajny obiadek. Jak nie dzisiaj, to jutro. <laughs> Także do później. Dobry wieczór, dobry wieczór. Kurde, dzionek zleciał, już dzionek zleciał. Ja sobie <laughs> po, posprzątałam pranko, poskładałam, całą łazienkę wyszorowałam. Tak, wiecie, na, na cycuś glancuś. Później sobie leżałam, oglądałam vlogi, yy, kosmetyczny koktajl. Tak, już dawno jej nie oglądałam i mówię, a zobaczę, co tam ciekawego, bo yy, mówię, nie wiem, z rok, półtora, pół, pół roku, rok na pewno nie oglądałam. No i tak się zawiesiłam na jej vlogach, z dwa, trzy vlogi obejrzałam i teraz mówię, o, już mamy późno, <laughs> trzeba się iść kąpać. No, a przedtem, słuchajcie, jeszcze posprzątałam w kuchni i wiecie co, wczoraj dostałam czereśnie, bo wczoraj pojechałam do Penego, czy przedwczoraj? Wczoraj.
Byłam w Pennym na chwilę i mi koleżanka przyniosła czereśnie, które miałam właśnie odebrać, ale nie odebrałam ich przedwczoraj, tylko wczoraj. I kurde, wiecie co, zostawiłam te czereśnie bez przykrycia, bez folii, bez niczego w kuchni. I dzisiaj tyle muszek miałam, jak sprzątałam, to jeszcze, wiecie, <laughs> próbowałam się ich pozbyć. Wyrzuciłam śmieci i tak dalej. No, poogarniałam, posprzątałam. I byłam taka zła, że mi te muszki latały. Mówię, skąd te muszki? I taka zdziwiona, skąd te muszki? Ja powiem, no tak, czereśnie, nie? Mhm. No, ale co? Takie to żyćko. Trzeba sobie jakoś radzić z tymi muszkami. Nienawidzę y, tych owocówek, wiecie? A latem to niestety bardzo <laughs> szybko się, y, że tak powiem, dzieje. No, ja idę się za chwilkę właśnie wykąpać. Zrobię sobie może jeszcze y, jakąś maseczkę na twarz. Poleżę, włączę sobie jakiś film. Bo mamy już, słuchajcie, piętnaście po dziewiątej. Cały, do teraz cały czas padało. Nic nowego, nic fajnego, nic innego. Jedno i to samo, słuchajcie. Byłam na komentarzach z wczorajszego vloga. Cieszę się, że Wam się podobało. No to był też taki właśnie spontaniczny vlog pod tym, pod ym, zakupami z Aldiego, nie? <laughs> Także czytałam komentarze. Aha, i też jeszcze się pojawił komentarz od jednej z dziewczyn, która napisała, no jakoś ostatnio to flaki z olejem te vlogi. Tak, wiem, mam nie oglądać. <laughs> No to jak wiesz, to po co oglądasz? <laughs> No, ludzie to są naprawdę bardzo dziwne istoty. Mnie już po prostu niczym nie zaskoczą. Znają odpowiedź na to pytanie, ale napisać trzeba. Jakbyż to mogło być inaczej, prawda? No cóż, trzeba wyrzucić z siebie to, co nas drażni, nie? Mam nadzieję, że obejrzałaś tego vloga, tego flaka z olejem i poszłaś na inny kanał. Jaki jest w tym sens? Żaden. No, także co? Pójdziemy się teraz, słuchajcie, wykąpać. A i pomalowałam sobie też paznokcie właśnie w tym międzyczasie, jak oglądałam y, tą Ewkę na czarno. Ale lakierem, nie że robiłam w lampie czy coś, po prostu zwykłym lakierem sobie mazłam. Ja tak sobie często robię, nie? Że robię sobie paznokcie na jasne kolory, a potem sobie maluję zwykłymi <laughs> lakierami. Jak mi się szybko znudzą, to sobie zawsze mogę zmienić i mi się bardzo podoba. Dawno nie miałam czerni. No także ładnie się prezentuje, co nie? Ciekawa jestem, jak długo mi wytrzymają. Prawdopodobnie jak pójdę pierwszy dzień do pracy, słuchajcie, bo już urlop mi się kończy. Jeszcze teraz mamy tylko ten weekend. To je stracę dość szybko, ale to ja je też zrobiłam na urlop sobie, bo wiedziałam właśnie, że mam wolne, to chciałam długie, bo wiem, że już teraz tak szybko długich nie zrobię.
No cóż, dobra kochane, idę się wykąpać i wrócę do Was, to sobie zrobimy jeszcze maseczkę. Jestem. E, dam sobie kremik, słuchajcie. Tutaj o. Mój, e, co kupiłam ostatnio z Balei, to jest właśnie ten booster, e, nawet z, pantel, z pantenolem w środku i ten kremik z Ritualsa wykańczam. Malutki. Nie używam go codziennie, dlatego <laughs> jeszcze go mam, bo nie wiem, po prostu nieraz po kąpieli dam sobie mój krem, który mam w, w lusterku, w łazience i wiecie, i tak <laughs> zostawiam, nie? Ale dzisiaj mówię, a mam czas z wami i tak tutaj jeszcze się pożegnać przyszłam. To sobie, że tak powiem, będę udawała tą e, kobitkę z YouTube'a, która o twarz dba, o cerę i będę robić tak, te dziewczyny. Pielęgnacja na noc jest bardzo ważna i będę udawała, że robię tak codziennie. Fakt faktem, codziennie się kąpię. Fakt faktem, codziennie zmywam makijaż, bo chociaż powiem wam szczerze, że kiedyś, kiedyś miałam tak, już czekajcie, bo jakaś jestem taka. Kiedyś miałam tak, kiedyś, nie? Już mówię, nie wiem ile lat temu, pięć lat temu, sześć lat temu, że często bywało, że nie zmywałam makijażu. Muszę wam się do tego przyznać. Po prostu tak, wiecie, co tylko zmyłam e, na przykład chusteczką albo wacikiem i szłam spać. Wyobrażacie sobie? Bo mi się nie chciało jakoś doszorowywać tej twarzy, robić pielęgnacji częstej. Nie mówię, że codziennie w tym spałam, ale bywały takie momenty, że naprawdę tego nie robiłam. No, bo wiecie, poszłam się wykąpać, nie? I zmyłam wacikiem, tak tylko przeleciałam jak to pod kąpielą, pod prysznicem i to wszystko. Ale bywało tak, że po prostu na przykład zmyłam tylko wacikiem i wiecie, no i nie domyłam jej powiedzmy tam płynami, nie, czy czymś. Po prostu jakoś o to, nie wiem, nie dbałam wtedy, ale to też może dlatego, że miałam wtedy całkiem inne w głowie <laughs> zajęcia. Nie wiem, po prostu taki miałam czas swój. Mało o siebie dbałam, o, w ten sposób. No, także tak, fajnie to wsiąka, ten cały booster, dość szybko. On się też tak nawet klei, wam powiem, także fajnie. Za chwilkę jeszcze tego kremiku sobie dam, no i to starczy. Nie będę robić już dzisiaj maseczki, nie chce mi się w tym siedzieć teraz i moczyć jeszcze tutaj włosów i wszystkiego, i nasady i tak dalej. No, także tak. E, widziałam jeszcze komentarze w, nie w tym vlogu e, na zakupach, tylko w tym poprzednim. E, wpadły trzy cztery komentarze na temat e, Saruni z kanału So Beauty.
Czy oglądałam jej vloga, w którym prosiła o pomoc ze względów zdrowotnych na kręgosłup, na operację. I co uważam na ten temat i że dla Was to jest też dziwne, bo mają, posiadając tyle y, drogocennych torebek czy samochód, że mogłaby to sprzedać i po prostu mieć na tą operację i tak dalej. I powiem Wam tak, y, nie mi oceniać w ogóle kogokolwiek i nie nam oceniać, bo no wiecie, dlaczego w ogóle, nie? Obejrzałam tego vloga, po tym jak Wy mi to napisałyście, obejrzałam tego vloga i było mi jej bardzo żal, było mi jej bardzo szkoda. Yy, nie odebrałam tego w ten sposób, yy, że ona ma kasę w, w, na przykład w, w torebkach czy w samochodzie, a teraz potrzebuje na operację, to się prosi widzów. Ja to w ogóle odebrałam właśnie w takim, wiecie, empatyczny sposób, ponieważ sama mam problemy z kręgosłupiem i wiem, jaki to jest ból, a jeżeli ona ma jeszcze gorszy ból i jeżeli jest ta operacja konieczna, no to tym bardziej mogę sobie wyobrazić, jak strasznie cierpi. I wiecie co, jak macie tak mało czasu na zebranie tak wielkiej gotówki, gdzie operacja prywatnie będzie ją kosztowała trzydzieści czterdzieści tysięcy, to powiem Wam, że ja bym się sama przeraziła i nie dziwię się, że ona o pomoc poprosiła. Wydaje mi się, że ona już tak jest zdesperowana tym wszystkim, co się ogólnie u niej dzieje ostatnim czasem, bo naprawdę ja widzę po niej różnicę. Ja kiedyś ją oglądałam i ja widziałam, jak ona jeszcze była w związku i później po związku, jak już się rozstała, to ona też jeszcze jako tako miała ten, wiecie, swój, no taki glow up czas i dobrze się trzymała, ale ostatnio ta pascha jej nie służy, to widać, że ona jest bardzo samotna, nieszczęśliwa, opuszczona. Ten piesek jej teraz też odszedł, to ją bardzo dowaliło i ona to mówiła, że to jak ją to dowaliło, jak ten piesek odszedł, tak nikt nigdy jej nie dowaliło. No i wiecie, ona też się boryka z tą depresją, tak? Bo ona mówiła chyba, że depresję ona ma. Już nie chcę to wchodzić, wiecie, co ona ma, a czego nie ma, bo to nie jest też, wiecie, nasza sprawa. Ale jak człowiek jest tak, z, wiecie, z, pod, pod ścianą podsunięty i jakoś musi sobie radzić, a nie wie jak, i ma okazję zrobić zbiórkę, no to w sumie z drugiej strony powiem, dlaczego nie pomóc, nie? Wiecie, ona też content prowadzi długo, ona ma też tych widzów bardzo dużo, więc taka pomoc, zobaczcie, ona zebrała te dwadzieścia tysięcy w dwa dni. Także, wiecie, taka zbiórka, jak sobie tak człowiek pomyśli, każdy z nas, kto ją ogląda, ona ma siedemdziesiąt tysięcy widzów, a filmy oglądają jakieś piętnaście tysięcy, No to jakby każdy dał po złotówce czy po dziesięć złotych, to ile to jest pieniędzy? I wiecie, dla nas to nie jest dużo, a jej ta operacja y, zostanie wykonana, nie? I to są jednak tutaj sprawy zdrowotne. Fakt faktem. Nie będę tutaj nikomu mówić, bo nie przedstawiała żadnych papierów, nie mówiła, że to naprawdę tak wygląda, czy jakichś dokumentów, ale ja jej wierzę na słowo, bo ona się cały czas zmagała i w szpitalu była, i teraz pojechała do tej Polski, jest u rodziców, no i może powinna jeszcze się skonsultować z innym lekarzem, ale wydaje mi się, że ona już dobrze wie, co robi, bo ona już i w tej Anglii chodziła po tych szpitalach i yy, mi się wydaje, że ona dobrze wie, yy, że musi się tak stać z tą operacją. Ja tego nikomu bym nie życzyła, nawet sobie samej. Ja bym była przerażona, gdybym miała mieć operowany kręgosłup. Także ten stres u niej, ta sytuacja dana teraz, to yy, powiem wam, to nie, ja bym tego tak nie odbierała, wiecie. To, że ona ma torebki z Louis Vuitton czy tam Gucci, to jest też jej egzystencja, którą sobie budowała. Zbierała na te rzeczy, tak? Odkładała sobie pieniążki. Samochód, no samochodu teraz nie używa, ale potem po operacji będzie jej potrzebny. I co? Teraz posprzedaje całą swoją egzystencję, na którą y, tyle pracowała, żeby zrobić operację, a później jak będzie żyć? Jednak samochód jest bardzo ważną sprawą, zwłaszcza jak y, ona jest też sama, nie ma faceta, nie ma tam rodziny blisko jej, to kto jej pomoże jeździć na zakupy, cokolwiek, wiecie o co chodzi? Torebki, nie wiem, nie będę się chyba tutaj wypowiadać. Wiem, że one są drogie i wiem, że mogłaby sprzedać za dobre pieniądze, bo to chyba tam z czasem te torebki na, też y, nabierają na, na tym, no na wartości, nie? Ale wiecie, jak, jak jej się udało tą organizację, tą zbiórkę zrobić i, i rzeczywiście tam powpłacali jej wierni widzowie i to nie mówię, że tam stówami lecieli, bo wystarczyłoby naprawdę po pięć złotych czy tam po dziesięć złotych, co, co dla nas to jest nic, yy, przesłać i wiecie, ja zobaczyłam tego vloga, to już było po ptokach, nie? Ja w ogóle weszłam na tą zbiórkę, zbiórka została zakończona, bo już została cena zebrana. Ja w ogóle myślałam z tego vloga, że ona zbiera czterdzieści tysięcy i potem weszłam na tą zbiórkę, to by, y, był opis pod zbiórką na co i ile i tam pisało, że jej brakuje dwadzieścia tysięcy, więc ona swoich tam zasobów też da, czyli swoich tam tych dziesięciu czy dwudziestu tysięcy plus y, chciałaby pomocy, nie? I ta zbiórka została już, yy, wiecie, zrealizowana w dwa dni. Ja byłam w szoku, naprawdę. Niecałe dwa dni. I tam było ponad dwadzieścia tysięcy zebranych z tego całego celu. Także no ja się dla niej cieszę. Mam nadzieję, że jej to też pomoże, słuchajcie. Jeśli chodzi o zdrowie, to ja tutaj nikogo nie będę szykanować, nie będę obgadywać, bo sama wiemy wszyscy po sobie, że jeśli chodzi o zdrowie, to jak to się mówi, tonący nawet brzytwy się łapie, tak? Dobrze to mówię?
I po prostu, no, taka sytuacja ją niestety zastała. Jest mi jej żal, wiecie? Naprawdę jest mi jej żal, bo ostatnie, ona tam, wiecie, był też, była tam ta drama jakiś już czas temu, gdzie ona sobie chciała życie odebrać. Ona już miała wszystkiego dosyć. Ona nie miała kontaktu z rodziną, rozstała się z tym partnerem, ten piesek zmarł, z, przyjaci- z przyjaciółmi się kontakty urwały. Ona jest naprawdę w ciężkim takim, moim zdaniem, momencie w swoim życiu i jest mi jej naprawdę bardzo żal. Ja jedynie co to mogę jej wysyłać, wiecie, tak ode mnie po prostu, ona nawet mnie nie zna, ona <laughs> nie wie o moim istnieniu, ale tak od siebie samej wszechświat, po prostu jej dużo energii, żeby się podniosła i żeby to szło jej naprzód, bo szkoda dziewczyny, ma potencjał, jest bardzo ładna, młoda, dużo jeszcze przed nią i, i, i musi się pozbierać właśnie z takiego, wiecie, um, no dołka, dołka, ale przede wszystkim zadbać o zdrowie. No i jeżeli jest człowiek w bólach, słuchajcie, ona ca- cały czas jest w bólach, z jej opowieści mówię, nie? Z jej vlogów, no to też jest jej na pewno bardzo ciężko w ogóle myśleć pozytywnie, jeżeli człowiek tak naprawdę czeka na uratowanie y, siebie, żeby te bóle zeszły, żeby jakoś to szło naprzód, żeby było coraz lepiej. Tym bardziej, że ona tam też nogę złamała jakiś czas temu, jeszcze do końca <laughs> jej to nie, y, się nie zrosło, a tutaj już z kręgosłupem takie problemy, nie? Ja w ogóle miałam też z kręgosłupem przeboje jakiś tam czas temu, jak wiecie, i ja się cieszę, że jeszcze jest jak jest, bo nie jest super, nie? Ja nie mówię, że mi też wszystko przeszło, ale ja mogę naprawdę sobie <laughs> wyobrazić, jak strasznie to musi ją boleć, bo to jest, u mnie jest ta sama partia, tyle, że u niej tam jest z tymi dyskami czy coś, ja już dokładnie nie wiem, nie chcę tutaj zmyślać. I wiecie, trzeba się tylko modlić, żeby nas to nie, no nie trafiło. Także jeśli chodzi o ten temat, to no mi jest jej naprawdę bardzo żal. Ja nie podeszłam w ten sposób, bo każdy z nas ma tam, wiecie, jakiś pieniądz na boku, albo no ja na przykład nie posiadam torebek drogocennych, żeby mogła sprzedać. Jedyne, co bym mogła sprzedać, to nie wiem, telewizor, samochód albo kamerę, co to są takie rzeczy drogie, bo co, kosmetyków przecież nie sprzedam. Yy, Także nie wiem, jak ja bym się zachowała w takiej sytuacji, mając te torebki. Nawet nie wiemy, czy ona je ma, może to są podróby z Turcji, nie wiem, nie wiem, bo że nawet nie wchodzę, wiecie, w takie tematy, bo nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma co mówić o torebkach, o tym, co kto nabył sobie przez swoje życie, tylko e, jeżeli komuś taka cena nagle spada, wiecie, z nieba, e, zapłać i cię zoperujemy, to no to jest normalne, że ona też tą zbiórkę e, stworzyła, nie?
No i cieszę się, że się udało zebrać, cieszę się, że każdy tak szybko pomógł i powiem Wam, że tak szybko poszło, żeby w dwa dni niecałe zebrać sumę. Bardzo fajnie, że też ma takich widzów, wiecie, od serca, na których może polegać, którzy jej dopingują, chcą dla niej dobrze. I tak jak mówię, jak każdy wyśle po parę złotych, to dla nas to nic, a dla niej, jak się wszyscy zbiorą, to jest jedna suma, która może uratować jej, wiecie, zdrowie i życie, tak można powiedzieć, bo wiecie, że wszystko się potem ze sobą łączy, nie? Także to by było na tyle z mojej strony. Kończę, dziewczynki. Idę spać, znaczy <laughs> spać, idę sobie włączyć coś tam jeszcze. No już mamy za chwilkę dziesiątą. Także zaraz też, też przyjedzie Gregor i pójdzie się wykąpać i na pewno pójdziemy też, on już pewnie odleci dzisiaj, bo będzie wykończony, bo dzisiaj wyjątkowo musiał być dłużej, bo mają tam, wiecie, zebrania i tak dalej, a on tam organizował to wszystko, no i musiał po prostu być przy tym. Także tak, co to jest? Jezus, się wystraszyłam, a to chyba Kleo mi coś przyniosła na, na palec od stopy. Myślałam, że mi się skóra złuszcza, a to coś Kleo mi przyniosła. Ona chyba tutaj coś mi przyniosła i mi ten dała. No i także tak, kobietki moje kochane, my widzimy się w następnym vlogu, ale nie wiem kiedy. Ja teraz już też wracam do pracy, nie? Dzisiaj jest mój ostatni dzień wolnego. Weekend nam tak przeleci. I kochani, i uciekam znów do pracy, więc nie wiem, mam nadzieję, że się będę odzywała znów tak jak zawsze, wiecie, tam co dwa dni. Zobaczymy, jak to poleci. No i tyle. Także nie wiem do kiedy, mam, może jutro, może pojutrze powloguję. Zobaczymy, co tam czas i życie i, i, i wszystko po kolei przyniesie. No, także dzięki za dzisiaj. Aha, i dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze oczywiście. Pod ostatnim vlogiem, pod przedostatnim vlogiem, za serduszka, za buziaczki, za pozdrowienia. Ja Was również wszystkich serdecznie pozdrawiam. Dzięki, że jesteście. I co? No i trzymam za Was kciuki. Życzę dużo zdrówka, dużo pozytywnej energii. Niech ten świat jakoś wkroczy w taką lepszą energię. Niech to wszystko popłynie w pozytywizm, w pozytywizm i miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej, bo jak na razie to jest coraz gorzej. Coraz gorzej. Buziaczki dla Was, kochani, i do następnego. Pa, pa!